Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Rezmer, moi drodzy. Dzisiaj spotkałem pana Dariusza, nie wiem czy pamiętacie, pseudonim y, Majka. Nie?
Tak.
Pseudonim Majka z Gdańska, bezdomny. Darku, y, czwarty raz u mnie już jesteś, nie?
Tak, jest to czwarty raz.
Tak się złożyło, że już jest, y, pan u mnie już jest czwarty raz. Opowiadaj, co u ciebie tam się zmieniło.
Na razie jest sytuacja taka, że ten rok mi się nie układa, bo jest źle. Mam chorą nogę. Ostatnio byłem w kościele. Tam jest lekarz i fryzjer. Obstrzygli mnie w kościele. Opatrunek mi zrobili. Czyli lekarz taki młody z akademii. Opatrzył mi nogę, bo noga jest bardzo chora, ropieje mi. Teraz wyrabiam zdjęcia do dowodu, bo wybieram się do urzędu, żeby robić nowy dowód, bo jeden dowód mi skradziono w ten sposób. I po prostu muszę mieć dowód, żeby zgłosić się na S O R do szpitala. I w ten sposób tam opatrunek zrobią i dostanę sobie skierowanie prawdopodobnie na dermatologię, na oddział, no to jest oddział skórny. W ten sposób, że po prostu noga mi zaczyna no, ropieć.
A ropieć.
Ropieje mi noga, tak, w ten sposób. I muszę bardzo, bardzo się bardzo postarać, bo to już naprawdę ta noga już mi, no, ponad dwa lata już mi się psuje. Psuje, no, raz jest dobrze, raz nie. I muszę zgłosić się na ten S O R i znowu mieć zgłoszenie na szpital kolejowy, na oddział dermatologiczny. Tam ostatnio byłem dwa lata temu, było dobrze, ale zacząłem spożywać alkohol i się pogorszyło. Tak było. No i teraz no niby chodzę, bo chodzę, zbieram te puszki, ten złom, no bo na razie z tego żyję. A przeważnie teraz zbieram na lekarstwa, chociaż muszę mieć receptę. A żeby mieć receptę, to muszę mieć u lekarza, a żeby mieć u lekarza, to muszę mieć znowu ubezpieczenie. Znaczy ubezpieczenie, no powiedzmy, no tak dalej. Teraz przede wszystkim potrzebuję tak, bandaże, opatrunki, rywanol na ranę, bo to noga mnie rwie. Wychodzę rano, wracam wieczorem. Do jedzenia czasami ktoś tam mi do jedzenia da, czasami nie da, czasami się znajduje, bo można takie rzeczy znaleźć, że nawet tego niektórzy mają w mieszkaniach. Bo są takie rzeczy, że niektórzy w mieszkaniach tego nie mają takich rzeczy.
Ja wiem, mówiłeś kiedyś, wspominałeś, że na śmietniku można znaleźć, bo ludzie nawet zostawiają specjalnie tak w jakimś takim miejscu w reklamówce, żeby się domyśleć, tak?
Ale tak, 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 tak.
Ludzie tam bezdomni się domyślają, nie?
A czasami, czasami, tak, czasami na święta ludzie też powieszą, powieszą w siateczce, w reklamówce na śmietniku.
Najczęściej, że, że to dla nich można powiedzieć, nie?
Powieszą, jest, jest karteczka, to wszystko jest świeże, tak dalej. Tak samo jak można znaleźć przykładowo telewizor na chodzie, jest też karteczka, to urządzenie jest na chodzie. I ten telewizor można znaleźć, znaczy wziąć, no można go wziąć, ale sprzedać, ale to jest tak, że człowiek, jeżeli, nie, jeżeli jestem daleko od domu, od domu, od działki, to ja go nie mogę zabrać.
Można go sprzedać ewentualnie.
Bo nie mam wózka i tak dalej.
No tak, tak.
Nie mam wózka, po prostu chodzę pieszo. Ewentualnie powiem koledze, to on tam sobie tam przyjdzie samochodem czy coś i wtedy sobie telewizor weźmie. Jeszcze są także jeszcze takie rzeczy, że jeżeli przykładowo widzę dobre zabawki czy tak dalej, lalki, zabawki, obrazy, jeżdżę na Przymorze na rynek. I tam czasami się zdarza, że
Na Jagiellońskiej.
no powiedzmy, że tak. No czasami we Wrzeszczu. Można też na tym zarobić. Na zabawkach, takich rzeczach. Czy tam komputerki malutkie, tam takie tam, no, no obrazy, takie różne tam rzeczy. Na tym można zarobić. Bardzo dobrze. Był taki dzień, że pojechaliśmy z kumplami i mieliśmy w ciągu pół godziny ponad sto złotych za zabawki. Dziecko zatrzymało się z matką, dziecku się spodobała zabawka. Mama, kup, mama, kup to. No to dobra, no zabawka to kosztuje tam laleczka czy tam samochodzik, dwa trzy złote, ale mama nie ma wyjścia. Dziecko stanęło i uparło się. Nie ma wyjścia. Mama musi kupić. To nie jest drogie, dwa trzy złote. A takie rzeczy kosztują w kiosku trochę więcej. Bo są takie przykładowo wozy strażackie, czy tam takie, takie bajerki, rowerki w kioskach, które kosztują piętnaście złotych. A my na rynku sprzedajemy po piętnaście, nie po piętnaście, tylko po pięć złotych powiedzmy. To są takie o, samochodziki, resoraki i tak dalej. W ten sposób. No i cóż, no co tu jeszcze powiedzieć? No.
A w ogóle masz jakiś kontakt z synem?
Nie.
Nie masz. Za daleko mieszka, nie?
Nie, nie. Gdzieś na południu Polski.
No nie, to za daleko mieszka troszeczkę, nie? Żeby tak...
Tym bardziej tym, że jestem bezdomny, także on nie ma do mnie adresu.
Nie masz adresu, ale, ale będziesz meldunku, ale będziesz teraz dowód załatwił.
Nie.
Jak to w ogóle wygląda od tej strony prawnej?
Tak. Z tej strony prawnej wygląda tak, że podaję stary adres.
Aha.
Stary adres.
Ale on nie jest na dowodzie uwzględniony.
Ale dowód mi wyrabiają.
Ale gdzieś tam w papierach tylko widnieje, nie?
Tak, tak. Papierek widnieje, ale, ale, tak, ale dowód mi wyrobią, bo robiłem dowód no, dwa lata temu.
Taki adres w cudzysłowiu w sumie. No dowód jest, dowód jest potrzebny, nie? Do pracy pójść czy cokolwiek tam gdzieś, cokolwiek, nie?
Tak, tak. Tak, a tym szczególnie chodzi mi, że do szpitala. W ten sposób. Do szpitala muszę mieć dowód, bo jeżeli idę na S O R, no to powiem, że nie jestem ubezpieczony. Chociaż raz mi się zdarzyło, że byłem w szpitalu, ale musiałem, podałem telefon do mojej cioci, potwierdzenie danych w szpitalu, tam gdzie byłem na dermatologii z nogą. Musiałem, dopiero w sekretariacie tam w szpitalu zadzwonili do mojej cioci i ciocia potwierdziła dane moje, kim jestem i tak dalej, i tak dalej, gdzie mieszkałem i tak dalej. No i wtedy mnie przyjęli na oddział dermatologii. Tam leżałem tydzień czasu na dermatologii. Po tygodniu no, dostałem wypis. No, a na tym wypisie było trzy tysiące osiemset. Ale ja tego nie zapłacę, bo jak? Po prostu nie dam rady tego zapłacić. No ale cóż, no. Wypisali mi tam receptę, ale receptę wykupił mi za około, około stu złotych yy, szef, kierownik złomowca. I on to mi wykupił za sto złotych. I to darmowo. Nie musiałem nic spłacać. Darmowo mi to zapłacił. Zapłacił za mnie. Nie? Ale cieszę się z tego, że się cieszy. Ja jestem na złomowcu prawie dzień w dzień i kierownik mnie zna bardzo dobrze. Także wie, jaka jest moja sytuacja życiowa. Także nic tam mnie nie odciąga ze złomu, z puszek, nic z tych rzeczy.
Ale tak w ogóle da się wyżyć. Z biedą da się.
Da się wyżyć. Tak, tak.
Co z tym mieszkaniem w ogóle jest? U kolegi nie mieszkasz już, bo zmarł, nie? Teraz na działce tam gdzieś się...
Tak, tak, na działce. Kolega zmarł, to tak, to jest fakt. Mieszkam teraz na działce, ale już innego kolegi. Znaczy kolegi, ta działka jest, to jest altanka, która nie ma prądu ani wody. Także, tylko że tyle, że jest, no nie wieje i dach jest nad głową. Ale mamy kozę do palenia. Nie pies, tylko koza. No. Drewno zawsze się załatwi, załatwi się trochę. Woda jest zawsze, bo jestem blisko C P N-u, idę na C P N po wodę i tak dalej. I po prostu damy sobie radę. I nas tam jest teraz trzech, trzech nas tam jest.
I tam nie martwimy się o jedzenie, bo jeden załatwi to, czy tam jeden załatwi jakieś tam papierosy, czy tak, tak dalej. Alkohol alkoholem, to piwko się zawsze wypije, ale kumpel kumpela ratuje w ten sposób.
Łatwiej jest.
Tak, oczywiście.
Dopóki jest zgoda.
Jest, jest. Jeden drugiemu pomaga. Wychodzimy, wychodzimy. Ja wychodzę rano wcześniej, jeden wychodzi wcześniej. Spotykamy się wieczorem i przykładowo pijemy sobie tam piwko, czy tam wino, tak dalej. Tylko teraz jest taka sytuacja bardzo zła, bo zalęgły się szczurki. O, szczurki się zalęgły.
A to już jest problem.
No. I po nocach grasują. Po nocach grasują.
Trzeba walczyć z nimi.
Za dnia nie, ale w nocy grasują. No. Ale na to są sposoby. No to czasami kupi się trutkę, kupi się, nie kupi, albo y, szkło mielone. Po, tak, szkło pomielić i tak dalej.
W dziury.
Kawałek, do tego kawałek kiełbaski i tak dalej. Zmieszać to ze szkłem i wtedy jest mały problem, już nie ma problemu. Tylko że one się szybko mnożą. Szczurki się szybko mnożą.
Tak, tak, teraz się ciepło robi, wiesz, będą miały tam kilka tych miotów, tak zwanych.
Tak, tak.
Będzie im dobrze, to będą tam się rozprzestrzeniały.
Tak. A tym bardziej, że na tej działce, gdzie ja jestem, są tam, taka jest mała taka dziupla, niby piwnica. Wnęka. Gdzieś tam na metr głębokości.
No, to ja miałem też tak na działce.
Metr głębokości.
W takiej ala kuchni ciemnej miałem taką zapiwniczoną piwnicę taką w sumie można powiedzieć, to piwniczka taka była.
No, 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 no. Tak, tak. I one tam się kurwy mnożą.
Mi tam się woda zbierała. Ja tam zawsze te dechy podnosiłem, to tam woda stała.
A tam nie, nie, tam, tam nie.
Bo to wiesz, gruntowa woda tam
Tam nie, nie. Tak. Wiem, o co chodzi.
się pokazywała.
Ale tam nie, nie. Po prostu ci powiem, że tam jest inaczej. Jest jeszcze taka możliwość, że chcemy tam, bo tam są, takie tam jest, w tej dziurze są śmieci i tak dalej. Worki tam, kartony. I w tej dziurze po prostu chcemy zrobić tak, żeby tam wrzucić przykładowo petardę czy tam coś, bo jak jest duży huk, to wtedy szczur już jest taki trochę oszołomiony. Ale chcemy tam jeszcze zrobić tak, żeby rozpa- to w tej dziupli rozpalić ognisko. Bo to jest przewiew jest, bo są, przewiew jest, są okna, są drzwi.
Mhm.
Rozpalić tam, żeby one tam w tej dziupli się zaparzyły. W ten sposób.
Trzeba próbować. Albo lać wodę z węża. Ja tak zrobiłem na wsi.
Także z węża, z węża nie mamy wody.
Aha, nie macie.
Nie, nie. My tylko jedynie w butelkach z C P N-u przynoszę. W tych pięciolitrowych butelkach z C P N-u.
Jeszcze są C P N-y? <laughs>
Jeszcze są, no są, no i co mówię. Na C P N, na C P N w ogóle jest kran na zewnątrz. Nie, nie trzeba chodzić do środka.
No tak, tak.
Tu jest taki mały kranik,
Tak, ja wiem, wiem, wiem.
tylko no, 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 na Łostowickiej tam przykładowo jest C P N. Ja chodzę ze Złomowca na Łostowicką po wodę. Do tego C P N. Baniak pięciolitrowy i wszystko. No i na kozie się zagotuje jakiś obiad i tak dalej, te sprawy. Wszystko jest w porządku. Znaczy w porządku.
Czyli tak ogólnie nic się u ciebie nie zmieniło, Dariusz. Będziemy już pomału kończyć.
Nie, nie, nie zmieniło się.
Spotkamy się za jakiś czas. Poza tym, że się rozchorowałeś, tak?
Zmieniło, zmieniło wszędzie. No mam chorą nogę.
Mogę pokazać, tak? A tutaj Dariusz ma...
No.
Moi drodzy, zobaczcie, tak to wygląda.
Tak.
Darek, wiesz, że to wszystko jest przez ten alkohol, nie? Całe takie życie twoje, dwadzieścia lat na ulicy, nie?
Ponad. No. Noga, noga ropieje, no noga ropieje, no ale...
Wrócimy jeszcze do tych tematów, nie? Spotkamy się za jakiś czas, wrócimy do tych tematów, nie?
Teraz wyrabiam dowód i idę do szpitala. W ten sposób.
Trzymaj ode mnie na chlebek.
Dziękuję bardzo. Spotkamy się, spotkamy.
Moi drodzy, Dariusz Gdańsk, pseudonim Majka. Dziękuję serdecznie. Jeszcze się spotkamy i zdrówka życzę.
Jakoś, jakoś sobie
Pamiętaj, żeby ten, żeby ten dowód mieć i żeby pójść do szpitala.
no w poniedziałek, w poniedziałek idę do urzędu.
Zgłosić się do tego właśnie urzędu, do szpitala się zgłosić. Już tam nie patrz na te koszta, że cię nie stać.
I najpierw, na, najpierw, najpierw dowód.
Bo to, że cię nie stać, to wiesz, no to wszyscy wiedzą, że cię nie stać.
Nie.
Ale od takiego czegoś się umiera, nie?
Nie. Jak nie zadbam, to może być amputacja.
No.
Chociaż no, kurwa, nie chcę tego, ale... No cóż, no. Jakoś sobie radzę, no radzę, poradzę. Tak jest moje życie.
Z Panem Bogiem jeszcze raz i do zobaczenia.
Wczoraj w kościele byłem.
Cześć, Dariusz.